Dobra, nagrywaj.
Witajcie, tutaj Alan jeden dwa trzy, ze mną jest Lulek kropka p l. Dzisiaj sobie zagramy kilka mapek na Skywarsach. Przywitaj.
Jej, witam was, szanowne państwo.
<laughs> Dobra, ja, jakie bierzemy?
Hmm, hmm, dobrze, poczekaj, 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 poczekaj.
Świątynia dwa. Świątynia dwa, najlepsze.
Gdzie jest świątynia dwa?
Puste.
No dobra, chodź, jestem już.
Ja też. Siwy ją y, napiszę. Y, a,
Nagrywamy.
a,
<clears throat> Napisz, że nagrywamy, to czy nie?
pa. Już jest czterech. Pięć. Ej, to później jeszcze raz nagrywamy Survival Games.
No.
Później jeszcze raz nagrywamy Survival Games.
Jaki jeszcze raz? Pierwszy raz.
No wtedy, ale po Skywarsach nagrywamy Survival Games.
Nie. No, pierwszy raz zagramy Survival Games i będzie...
Wow!
Ole, dobre. Mam złotą klatę ochrona cztery.
Ej!
Znaczy, że jak to?
Ej, a ja mam y, diamentową klatę y, ochrona pięć.
Ja też.
Zaraz się łączymy.
Poczekaj, najpierw trzeba wszystko zrobić. Hmm.
Już się łączę. T N T-kiem.
<coughs> Okej. To jedziemy. Piecyk. A tam jest jeszcze. To, ty się do mnie budujesz?
No już. O, koniec rozumu mam mieć tego.
Ja mam.
Koniec rozumu. Y, ostrość trzy, niezniszczalność dziesięć i odrzut dwa.
Czemu ty się T N T budowałeś?
Masz dodatkową zbroję?
Nie.
A, bo, bo chciałem trochę tego. Spodni albo ten.
Ej, ja mam tylko taki miecz.
Jaki?
Takiego.
Ja! Zmarnował Ender Pearl.
Ej, masz strzały?
Nie. Mam jedną.
To daj mi, daj mi szybko. Poleciał. No co? Co to był? Ktoś mnie z łuku walnął. Zginąłem.
Żyjesz?
Tak.
<coughs> Ile graczy?
Czterech. Spokojnie, jak ja tutaj gram, to wiesz ile będzie? Zaraz?
Ile? Zero?
Tak.
Ach, fajnie.
Ej, za, z, zakodowałem gościowi wodę. No już jest... Fuck! Ej, gościu miał taki odrzut, że nie mogę.
Zginąłeś?
No. Gościu, wygraj.
To chodź, idziemy na...
Co chcecie?
Na cuksy. Cuks trzy. Jesteś?
Tak. Ej, to jest moja najlepsza mapa. Ja tutaj zawsze wygrywam.
Jesteś na cuksy trzy?
Tak, widzę cię.
A ja nie.
Optifinem. Elo.
Trzeba.
Elo. Ej, to są głupie, bo, bo wyspy są od ciebie daleko.
Kurde.
<laughs> Co?
A czemu tak blisko? Aha, żeby ten... Co?
Na pewno masz diamenty. A, do dupy. Grela dzwoni!
Weź go odrzuć. Nasz głupi kolega. Znaczy nie wiem, czy to jest kolega.
Ej, odrzuciłem.
Mam zabijacz myśliwy. Myśli. Ostrość dwa, niezniszczalność dziesięć, odrzut trzy, zaklęty ogień jeden.
Co? Łączymy wyspy? Nie.
Buduj się.
Trzy.
Do mnie.
Ja idę do innego skantiego.
Ej, no, no nie, no naprawdę. No tak nie wypowiadam.
Właśnie, co takiego brzydkiego zrobiłeś?
Co?
Co takiego brzydkiego właśnie zrobiłeś? Co powiedz?
Co ja? O co ci chodzi? O co ci chodzi?
Bo ja tak mówię, on cię zwali, tak? To mówię, co, co brzydkiego? Ty, a my się raz zwaliliśmy z takim gościem. I gdy spadamy, to jeszcze go bije.
Zginąłeś?
No. Niestety, dzisiaj nie mam formy. Sady dwa.
A dwa, dobra.
Y, ale tam do środka nie idź.
Czemu?
Bo tam nie ma żadnych tych skrzynek.
Okej.
Znowu grę odrzuciłem.
To weź w ogóle zrób... Weź wyjdź z Skype'a, żeby ci nie... Znaczy go, żeby ci nie ten...
Gramy. Y, I tam musisz tam wodą płynąć tam na dół, tam jest ukryta skrzynka.
Co?
Tam jak płyniesz wodą na dół, to tam jest, tam jest ukryta skrzynia.
Wiem.
A kiedyś tam było wracaj na pole walki.
Wow, słaby, ale... O, jakiś mieczyk.
Ale też mi ukryte skrzynki.
Tyle ukryta, co?
Nic w niej nie było.
Jak?
Znaczy było, tylko słabe rzeczy.
Ej, ci co dwa te do dupy odcinki.
Jak stąd wyjść? What the fuck? Dzięki, że mi powiedziałeś, żebym zginął.
Może się wspinać, jeśli masz...
Ja tam zginąłem. Dzięki.
Naprawdę?
Tak.
Co, co zrobiłeś?
To, co mi kazałeś.
Naprawdę. O, ma strzały! A fajnie się z łuku robi. Fajne kolory. Strzała fajna. Spokojnie, ja też będę mógł kampić. Dzisiaj coś jest pewna z tej łuku. Jaki łuk? Łuk wieczności. Zjadłem gościa z łuku. Widocznie był słaby. Nie. Czekaj. Ja tu jest... O! Nieźle. Masakra teraz. Ej, wiesz kim teraz jestem?
Co?
Wiesz kim teraz jestem?
Kim?
Koksu! A zaraz ktoś mnie zrzuca z łuku. Ej, szkoda, że nie możesz patrzeć jak gram. Co? Głupia. <clears throat> Jeszcze czterech żywych.
Zginąłeś? Zginąłeś?
Nie.
Gin.
Muszę to wygrać, by cię pomścić, że zginąłeś. O. O, już trzech. <coughs> Dobra. Ej, a wiesz jak usunąć filmiki z Juta?
Tak.
Co?
Nie.
Radę. Kurde, dwóch na mnie idzie z diaksowymi mieczami, jeszcze daje radę. Ale mnie zepchli, ale ciul z tym.
Zginąłeś?
No, ale posłuchaj, na mnie szli dwóch gości, co mieli prawie yy, cały diaks E Q, cuksy jeden. I jeszcze dwa diaksowe miecze zekspione. Jeszcze mnie tak nie mogli zabić. Cuks, cuksy, aha, jesteś. Yy, co chyba będzie porażka.
Czemu?
No bo przecież cały czas przegrywamy.
Gdzie ty jesteś?
O, po ciebie.
Gdzie?
Później zobaczymy.
Patrz się na mnie. Ej, patrz się na mnie, patrz się na mnie.
Co?
Dobrze.
O, tylko łuk bym potrzebował. Jest.
Ja mam miecz koniec, koniec rozumu miecz.
Czemu?
No tak się nazywa.
Ej, mam już koniec rozumu przez koniec rozumu. Protest sobie założyłem. Dobra.
Mam strzały, ale nie mam łuku.
Ja mam dwadzieścia osiem strzał i mam łuki. Łuk. Raczej.
Ty jesteś tam w złotej zbroi?
Tutaj. Tu teraz skaczę.
Tu? Aha, no to nie strzelaj do mnie.
Kurde, ty. Łączej się. Okej. Ale bym tu ładnie skampił.
Daj mi... Masz, masz jednego łuka czy dwa?
Jeden.
Kurde.
Pozbieraj sobie pajęczynę.
Co?
Pozbieraj sobie pajęczynę.
Skąd? A.
W twojej wyspie możesz. A, dobra.
Przyjdę na swoją, zobaczę. Czy da się stąd kampić. Ty wysianka na takiego też gościa. Znowu grela.
Co z tego?
Wow!
Kampiłeś kogoś?
Tak. Już leciał. O ten, wyksy.
Dobra, ja mam też łuk. Stąd się nie da nic zrobić praktycznie. Czekaj, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Tamtego kostka kampię.
Oby nikt cię tam nie skampił.
Jest, poleciał.
Skampiłeś go?
No, najpierw na jednego szuta.
Ej, ile masz jeszcze strzał?
Pięć.
Aha, dobra, to ja mam siedem. Bo myślałem, siedem, bo myślałem, że mam...
A ty ile? To, to daj, żeby było porówno.
Chodź.
Daj jedno. Daj tu. Daj dobra, żeś się zamurował. Nie strzelaj. Cztery grzyby jest. Poczekaj, poczekaj, ja go palę, ja go palę. Biega. Odejdź, ja go kampię. Gdzie jest jeszcze jeden gość?
Co?
Gdzie jest jeszcze jeden gość? Bo czterech jest.
Idź tam, ja, ja idę patrzeć na tamtego.
Ja jestem tutaj. Poleciał.
Ty czy on?
On.
<clears throat>
Że ja go zabiłem, jak on poleciał? Co za chamstwo.
Ej! Chyba ty kontra ja. Ale czekaj, szy...
Naprawdę.
czekaj, szyja mnie boli. Nie mogę ruszać.
Ty gnojie. Kurde! Mam trzy strzały.
Ja jedno. Patrz!
Jest. No, strzelaj, strzelaj, strzelaj.
Nie mam już!
Ja mam jedną. Nie masz już?
Nie!
Nie masz?
Nie!
Jasne, nie wierzę ci.
Nie mam!
No szybciej. Mam dwie!
O, o, o.
Mam dwie!
Co za gnoje? No strzelaj.
O cicho!
Strzelaj.
Co?
O, o, ja też mam jedną.
Fuck! Myślałem, że ją zdobędę. Mam Cicho.
Strzelaj. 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 Ej, co, po co ty zbierasz drewno?
Fuck! Nie śmiej się tak! Pomścij mnie.
Ale poleciał! Ale poleciał.
Yy...
E, piekło ty jeden.
Nie, nie, dobra.
Piekło jeden. Jesteś?
Jestem. Nie lubię piekła, tutaj jest głupia mapka.
Jesteś?
No.
Gdzie?
Pat, patrzaj się na mnie.
Tam?
Aha.
Kiwam, kiwam do ciebie?
Tak.
Nie.
Adam Adamczak, ja, ja, ej. Taki gość ma na imię Adam Adamczak.
A nie Adam Adamski?
Nie, Adam Adamczak.
A w Sokole Międzychód gra Adam Adamski.
<laughs> Ja, jeszcze gorzej. Katarzyna jakaś tam Daniłowicz. Masz łuczek?
Jezu, jakie rzeczy.
Łączej wyspy.
No to łączę, ja tutaj jestem zajęty.
Szybko! Jakiś gościu do mnie idzie.
Ja łuka robię. Co mnie to interesuje?
No i to jest głupie, wiesz czemu? Bo to jest głupia lawa. Tu chuj jest lawa, ona cię zeżre.
Co ty śpiewasz?
Ej, ja tak... Pomóż!
Ale jak?
No kurde, gościu mnie zepchnął do lawy. Czekaj, bądź tam, ja sobie zagram, zagram pojedynczą mapkę. Czy giniesz?
Kurde, już bym miał.
Zginąłeś?
Nie, jestem.
Sady, pójdę na razie na sady dwa. Dobra? Powiedz, kiedy już będziesz na spawnie. Okej?
No.
Na razie pojedynczą mapkę zrobię.
osiemnaście minut gramy.
Kurde no, ale mi słabo idzie.
Pamiętaj, od, dziewiętnastej, od dziewiętnastej minuty muszę coś ten... Y, us...
Mam zginąć?
Nie! Otwórz.
Ej, no nie ma, nie ma nawet kogo skampić.
Okej.
Strzelić dużo cię.
Czekaj. Dobra. Od dziewiętnastej do... Zjadłeś?
Nie.
Dobrze. Już.
Jak się nazywał ten, co cię zabił?
No tam coś z drugiej wyspy.
Ale jaki nick?
Nie wiem.
Ja właśnie jestem na niego wyspie, a go nie ma.
Może dead. Nie, na razie dobrze idzie.
Co za gnój?
Jak tam? Oh fuck! Ej, już byłem na wyspie i ktoś mnie ten... Dobra, tu skończę, okej? Ej. Damian.
Co?
Zakończę odcinek.
Czemu?
No bo... I tak dużo razy już przegrałem.
Jadłem. Ile trwa odcinek już?
Ej. Co?
Ile trwa odcinek?
dwadzieścia minut.
Dobra. Powoli idziemy kończyć.
Nie, S G jeszcze nagrywamy.
Co?
S G jeszcze nagrywamy.
Dobra. To na razie żegnamy Państwa.
Nara.